Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Każda ulga od zusu dla przedsiębiorcy, nawet jeśli doraźna, jest lepsza niż nic. Wiem to bardzo dobrze, bo zanim weszłam do Sejmu, działałam w branży artystycznej i wiedziałam, że są miesiące dobre, ale też te chude. Natomiast nie ukrywajmy, że to rozwiąże najważniejsze problemy przedsiębiorców. Najwyższa pora, by w Polsce już po rządach PiSu znów opłacało się prowadzić działalność. Aby tak było, potrzebne jest proste i stabilne prawo podatkowe, posprzątanie po polskim, a właściwie po pisowskim nieładzie, obniżenie składki zdrowotnej, obniżenie opodatkowania pracy. Szacunkowo przeciętne łączne obciążenie podatkowe miesięcznej płacy, czyli kosztu przedsiębiorcy, wynosi aż pięćdziesiąt cztery procent. Skończmy z tym, szanowni państwo, że przedsiębiorca w Polsce jest ciągle tym złym kapitalistą, ciągle musi być kontrolowany, bo to jest spadek po poprzednim ustroju. Przecież to prowadzący firmy ryzykują własnym majątkiem, dają miejsca pracy, napędzają naszą gospodarkę. W Polsce nareszcie praca, przedsiębiorczość musi się opłacać, bo to też jesteśmy winni naszym, naszym wyborcom i wyborczyniom.
Dziękuję serdecznie.